W pierwszej połowie przede wszystkim trzymaliśmy dobry defense, nie przegrywaliśmy prostych sytuacji 1 na 1. W drugiej, no niestety, no to mamy, jeśli spojrzeć w statystyki, to mamy wszystkie statystyki lepsze od AGH-u i przegrywamy mecz. I to są sytuacje głównie w grze 1 na 1, gdzie przegrywaliśmy za dużo prostych akcji i stąd wynik. No jeszcze dodam dwa rzuty jakieś takie wariackie, które wpadły AGH-owi na koniec kwart, pierwszej połowy i chyba trzeciej kwarty, no i się robi 6 punktów. Ale przede wszystkim tu był problem w obronie w grze 1 na 1, bo mieliśmy tak naprawdę akcje ich zatrzymane, tylko sytuacje takie, no, akcje sytuacyjne przegrywaliśmy, gdzie po prostu nie ustaliśmy, były łatwe punkty, czy po prostu nie przewidzieliśmy indywidualnie, kto kogo kryje i zostawialiśmy za dużo miejsca tym zawodnikom, którzy dzisiaj trafiali. No za dużo też dawaliśmy takich prezentów, gdzie po prostu sędziowie no, interpretowali tak jak nie, a nie inaczej. No trudno tutaj ich obwiniać po prostu. Tutaj musi być koncentracja do samego końca i w każdej najmniejszej sytuacji, bo potem takie małe sytuacje, małe punkty, małe jakieś takie bezpańskie piłki, czy takie może niegroźne sytuacje potem decydują o meczu i tutaj po prostu zabrakło takiego wyrachowania, może doświadczenia niektórym, no i stąd przyczyna porażki. Szkoda tego meczu teraz, ale no musimy wyciągnąć jakieś wnioski i po prostu, no tak jak mówiłem, przyłożyć się bardziej do sytuacji takich 1 na 1, gdzie przegrywamy je zbyt, zbyt łatwo momentami. No i mamy mecz przed sobą następny, trzeba po prostu go wygrać i dla nas play-offy to tak naprawdę już się zaczęły, bo musimy walczyć o każde zwycięstwo, tak jakby to było ostatni mecz w sezonie.
Zakończyło się spotkanie pomiędzy WKK Wrocław a AZS AGH Kraków.